Jak widać na miniaturce do tego filmu, dziś będę piekła kokosanki. Do miski wsypuję trzysta gramów wiórków kokosowych. Odmierzając trzysta gramów wiórków, patrzymy na wagę w opakowaniu. Ja tutaj miałam dwie takie dwustugramowe paczki, więc zużyłam półtorej takiej paczki. W rondelku rozpuszczam dziewięćdziesiąt gramów masła i takie ciepłe dodaję do wiórków. Wszystko razem mieszam. Ubijam na sztywno pianę z czterech białek ze szczyptą soli i w trakcie ubijania dodaję sto dwadzieścia gramów cukru kryształu. Do ubitej piany dodaję dwie łyżeczki mąki ziemniaczanej i wszystko razem delikatnie mieszam. Do wiórków dodaję połowę masy białkowej i mieszam. Dodaję resztę masy i wszystko delikatnie mieszam.
Masa wiórkowa jest dobrze wymieszana i gotowa. Z masy wiórkowej robię kulki wielkości orzecha włoskiego. Lekko spłaszczam. Wstawiam do piekarnika nagrzanego do stu osiemdziesięciu stopni na około piętnaście minut. Może to być mniej. Kokosanki mają się upiec na złoty kolor, więc trzeba po prostu kontrolować czas. Ciasteczka są upieczone. Tak wyglądają. Ciasteczka po wystudzeniu lekko twardnieją. W środku są mięciutkie, a na zewnątrz chrupiące. Jak widzieliście, przepis jest prosty, szybki w wykonaniu i myślę, że warto go wypróbować. Życzę smacznego i do zobaczenia.